Pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień naszego życia. Wstajemy i wołamy: Duchu Święty, przyjdź do naszych myśli, do naszego serca. Wypełnij nas, żebyśmy pełnili wolę Bożą. Dzisiaj mowa w Ewangelii jest o uczynkach w ukryciu. Kiedy dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy to czynią w synagogach i na ulicach. Ale ty daj w ukryciu, a Ojciec swój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Kiedy się modlicie, to nie na rogach i ulic i tak dalej, ale w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w, w ukryciu, odda tobie. I w końcu, gdy pościcie, też to róbcie w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Cały czas jest ten refren. Ojciec, który widzi w ukryciu, odda tobie. Ciężko jest zrobić jakieś rzeczy zupełnie w ukryciu, tak żeby nie było tego widać. Nie tak dawno dostałem za pokutę, żeby pobyć na adoracji sam dla siebie. Także nikt tego nie widzi. Chodziło to o taką prywatną adorację. Ja jako ksiądz mogę pójść, wystawić Pana Jezusa i pomodlić się i potem schować, że jestem sam w kaplicy. I miałem prawie codziennie, nawet codziennie, jakieś momenty adoracji, które nawet już były niektóre prawie że prywatne, ale nie do końca. I przez to, że dostałem za pokutę, że mam sam być i dla siebie i nikt ma tego nie widzieć, no to y, musiałem to zrobić właśnie w taki sposób. Ale dużo było takich okazji, które mi pokazały, że może mógłbym już to policzyć jako pokutę, ale no nie. Bo byłem z kimś, bo jednak ktoś widział, bo jestem gdzieś rozpoznawalny i ktoś mnie spotkał. Y, I to nie jest ta pokuta. To bycie w ukryciu, zrobienie czegoś w ukryciu, bo Bóg tylko widzi, że ja jestem tylko z Chrystusem, takiej czystości zupełnej intencji nie jest łatwe. Że ja nic nie mam w zamian. Nawet jak jakiś komplement powiesz w domu, podziękujesz za jedzenie, to mamy robić. Jeszcze raz, mamy to robić. Ale że coś jest tak zupełnie czyściutkie co do tego, że yy, tylko ja i Jezus, to nie jest łatwo o taką modlitwę, o, o takie bycie, że tego nikt nie widzi, tak naprawdę nikt nie widzi. No, jesteśmy w zależnościach społecznych. Jak pościsz, no to musisz powiedzieć żonie, że masz taki dzień, no bo inaczej ona coś zrobi i będzie jej przykro. To są te sytuacje, które tylko nie robimy tego na pokaz, ale jednocześnie ta pokuta mi pokazała, jak w zależnościach różnych to nie jest takie proste, że zrobię coś tylko i wyłącznie, że jest to między mną a Jezusem. To jest możliwe. I można sobie coś takiego zadać za pokutę wewnętrznie, że to jest mój trud, z czym się przełamuję i to jest tylko między Bogiem a mną i tylko Bóg to widzi. Pomyślmy sobie o tym, że wiele rzeczy robimy, bo ktoś tam coś jakieś pomyśli sobie o czyści o nas.
Oby to nie było nigdy pierwszą intencją. Niech nasza pierwsza intencja będzie dla Boga. I o to chodzi. Tego też nas uczy święty Ignacy. Patrz na pierwszą intencję. Jeżeli ona jest czysta, to dalej wszystko jest czyste. I tego się trzymajmy. I na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień w Bogu całym. I stańmy przed Królem, naszym Panem. Tutaj poniżej jest teledysk Mocny w Duchu, który nas, nasze serce podnosi, żebyśmy należeli cali do, do Jezusa. Z Panem Bogiem.